Dzień dobry, nazywam się Mariusz Zawadzki. Całe moje życie przyświecała mi taka koncepcja, że należy robić tylko te rzeczy, które dają radość. Dlatego też zaczynam moją prezentację od hasła, że bez entuzjazmu nie zbudowano niczego wielkiego. 10 lat temu, zaczynając biznes gastronomiczny, byłem przekonany, że jeżeli któregoś dnia rano obudzę się i nie będę miał radości z tego, co robię, to będzie należało zakończyć ten biznes. Jak Państwo widzicie, przez te 10 lat udało się stworzyć kilka ciekawych konceptów. Każdy z nich był swego rodzaju innowacją na trójmiejskim rynku gastronomicznym, ponieważ był to pierwszy tapas, pierwsza formuła restauracji połączonej z bistro. Udało się stworzyć ciekawy, niekonwencjonalny bufet w centrum handlowym. Pierwsza, no w sumie druga, lodziarnia oryginalna włoska, gdzie moja wspólniczka Beata skończyła uniwersytet w Bolonii i produkujemy prawdziwe gelato. Tworzenie każdego z tych miejsc dawało olbrzymią radość i było tym, co było takim wielkim motorem napędowym. Kreacja nowych przestrzeni to było to, co dla mnie było zawsze najważniejsze. Także ten okres działalności przed pandemią był raczej okresem dość dużej ekspansji. W tym czasie stworzyłem wraz z fantastycznymi wspólnikami około 10 różnych konceptów gastronomicznych. Zawsze mówiło się, że gastronomia to taki biznes, który trwa w każdym historycznym aspekcie dziejów, że nie ma momentu w historii, w którym nie działałaby gastronomia. I nagle okazuje się, że pierwszy raz w naszej historii pojawia się taki moment, w którym gastronomia zostaje zamknięta. Jest olbrzymim zaskoczeniem, jest niedowierzaniem, jest momentem, w którym bardzo trudno uzyskać odpowiedź, ponieważ nikt wcześniej nie był w takiej sytuacji. Dlatego zachowaliśmy tutaj koncepcję bardzo powolnego podejmowania decyzji, bardzo analitycznego, wyczekującego na ostatni moment. Zmienność decyzji dowodem ciągłości dowodzenia akurat w tym momencie u nas się nie sprawdzała, ponieważ myśmy te decyzje podejmowali tak bardzo późno, żeby już nie musieć ich zmieniać. I wydaje się, że ta strategia przyniosła nam Efekty w postaci takiej, że wszystkie nasze koncepty dzisiaj funkcjonują, pracują, zarabiają pieniądze i jesteśmy dalej w tej grze. Natomiast to, co najbardziej zaskoczyło, to, co najbardziej spowodowało zdziwienie i niedowierzanie, to było otwarcie. Czerwiec roku 21. Jesteśmy tuż przed sezonem w Trójmieście i okazuje się, że absolutnie nie jesteśmy w stanie pozyskać brakujących nam ludzi do zespołów. Nie jesteśmy w stanie skompletować zespołów na sezon. Powody są takie, jakie każdy z Was zapewne zna, czyli ludzie poprzebranżawiali się, boją się wrócić, ponieważ nie wiedzą, co będzie na jesieni. Pracownicy zadają nam wprost pytanie, czy zagwarantujemy im, że jesień będzie działało wszystko normalnie i będą mieli pracę. Oczywiście, będąc uczciwi wobec ludzi i siebie, nie mogliśmy dać jednoznacznej odpowiedzi, że tak, jesteśmy przekonani, że będziemy mogli dać wam pracę. To spowodowało, że wielu ludzi zostało na swoich nowych stanowiskach pracy, w fabrykach, jako kurierzy, w biurach i zrezygnowało z pracy w gastronomii. Stanęliśmy naprawdę pod ścianą i nie wiedzieliśmy, jak tą sytuację rozwiązać. I tu pojawia się tak naprawdę clue tej całej historii, czyli kreatywne rozwiązanie, które zrewolucjonizowało nasz biznes w czasie COVID-u. Na jednym ze spotkań w ramach takich regularnych rozmów z księgowymi, prawnikami, ludźmi z biznesu, analizowaliśmy sytuację międzynarodową i okazało się, że COVID bardzo mocno w krajach, w których gospodarka, ekonomia nie jest tak stabilna jak nasza, spowodował, że ludzie z naszej branży w Indiach, Pakistanie, Tajlandii, Tunezji naprawdę są na granicy ubóstwa, bo nie mają pracy. Bardzo szybko zapadła decyzja o tym, że chcemy nasze zespoły wzmocnić szefami, kucharzami z tamtych regionów świata, jak gdyby spełniając tutaj dwie funkcje. Jedną, zabezpieczając nasze zespoły przed tym, żeby miały kim pracować, były kompletne, żeby ludzie, którzy z nami zostali, mieli ten komfort i jakość pracy zachowaną, a z drugiej strony taka idea wyższa, żeby pomóc ludziom, którzy aktualnie borykają się z problemem biedy. Wdrożyliśmy ten program dość sprawnie. Przebrnęliśmy przez bardzo skomplikowane kwestie administracyjne. Z miesięcznym opóźnieniem przyjechało na tą chwilę do nas 6 szefów kuchni, 6 szefów i kucharzy w sumie. W 3 naszych restauracjach pracują w tej chwili, w 4. Trwa proces asymilowania się ich z naszym środowiskiem, rzeczywistością, kulturą, ekonomią. Przeznaczyliśmy jedną z osób u nas w firmie do opieki nad nimi, bo problemy są prozaiczne, od wyrobienia konta przez brak szalika, czapki, po to, że ktoś przyjechał z bolącym uchem i trzeba bardzo szybko zorganizować pomoc lekarską, co jak wiecie w COVID-zie nie jest łatwe. Natomiast nasza idea jest taka, żeby ci ludzie mogli się tu zasymilować, żeby docelowo było im tu tak dobrze, że będą chcieli ściągnąć rodziny i zostać z nami na dłużej niż tylko na czas COVID-u. Czy zdarzyły nam się w COVID-zie błędy? Oczywiście nie byliśmy w stanie uniknąć pomyłek i rozwiązań, które się nie sprawdziły. Ja bym ich nie nazwał może do końca błędami, ponieważ z analizy wynikało, że to się prawdopodobnie nie uda, to czy inne rozwiązanie, ale jako że sytuacja była na tyle nowa, na każdą z wersji sprawdzaliśmy. W naszym przypadku takim błędem było próba wynosu z restauracji, czyli my byliśmy zawsze kategoryzowani jako restauracja. Podjęliśmy próbę takeawaya. Przyjemność z tego była taka, że wszyscy przyjaciele w chęci pomocy zamawiali, ale na szerszą skalę to się absolutnie nie udało. Co do przyszłości restauracji, to wydaje mi się, że generalnie będziemy musieli zmieniać nasze teamy na teamy międzynarodowe, że ekonomia skali, ekonomia globalna spowoduje, że przy tak drogich kosztach pracownika w Polsce nasze zespoły będą musiały być uzupełniane o ludzi, dla których podstawowe wynagrodzenie w naszym kraju będzie na tyle komfortowe, że wystarczy im na to, żeby ich rodziny mogły dobrze funkcjonować, a oni pozwolą nam utrzymywać ceny w menu na poziomie akceptowalnym dla naszych gości, bo tu się pojawia taka cienka czerwona linia, która może spowodować, że nasze restauracje znowu będą odwiedzane tylko w przypadkach dużych i ważnych imprez rodzinnych czy firmowych, a stracimy tę codzienność, jeżeli przekroczymy barierę cen akceptowalną dla naszych gości. Także dla mnie restauracja przyszłości jest restauracją międzynarodową, zbudowaną na teamach międzynarodowych i również restauracją, która będzie musiała dość szybko weryfikować rozwiązania technologiczne, które będą na pewno w dużej mierze wspierać i pomagać w organizacji naszych poczyniań, jak choćby wszechobecne kody QR, czy taka aplikacja jak Mój Stolik, która trochę rewolucjonizuje system rezerwacji. Co do wskazówek dla sukcesu, to dla mnie jest zawsze ta sama, niezależnie od biznesu. To jest entuzjazm, z którym budujemy nasze przedsiębiorstwo. I to jest takie silne skupienie się na tym, co robimy, taki prawdziwy focus on. Jeżeli jesteśmy skupieni, jeżeli wiemy, co robimy, jeżeli jest to wynikiem koncepcji wewnętrznej i poparte jest to jeszcze radością tworzenia, to z całą pewnością takie biznesy, takie przedsiębiorstwa mają szansę odnieść sukces. Dla mnie jeszcze jednym ważnym elementem tego sukcesu są moi wspólnicy, są ludzie, z którymi pracuję, bez których absolutnie nie byłoby możliwości zbudowania tak fajnych i ciekawych konceptów. Patrycja, Beata, Artur to są moi wspólnicy, Ramiro, którzy każdego dnia dzielnie wspierają, pomagają, dzięki którym możemy od 10 lat tworzyć tą trójmiejską gastronomię i dzięki którym cały czas jesteśmy na rynku, cały czas mamy z tego radość i przyjemność stworzenia tych wszystkich rzeczy. Czego sobie dalej i wszystkim Państwu serdecznie życzę i dziękuję za uwagę.